Ekscelencje i księża biskupi, przewielebni kapłani, ojcowie Paulini, szanowne panie i panowie posłowie, szanowny panie komendancie główny, druhny, druhowie, kochani rycerze Floriana, strażacy, tu na Jasnej Górze przed obliczem naszej królowej z głębi serca witam was wszystkich. Czuję się niezmiernie zaszczycony móc dziś stanąć przed wami, bohaterami naszej codzienności, jako prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP. Patrząc na was, widzę nie tylko strażaków, ale rycerzy Floriana, rycerzy, którzy niezłomnie stawiają czoła niebezpieczeństwom, którzy wciąż niosą w sercach ogień pasji do służby innym. Widzę rycerzy, którzy wychowują młodzież, przekazując ducha służby, odwagi i braterstwa. Widzę rycerzy, którzy pielęgnują nasze tradycje, których służba jest nieodłącznym elementem naszej kultury. Od morza do Tatr, od Bugu do Odry, Wolbórz, Padew Narodowa, Nakło, Babimost to jednostki, które mają ponad 100 lat. Dziś obchodzimy 145. rocznicę urodzin Bolesława Chomicza. I dziś obchodzimy urodziny Antoniego Banasika z OSP Polesie, gmina Lelów. Druh ma 6 lat, młodszy się nie odmeldował. Mamy wśród nas dziewczęta, jest ich coraz więcej w naszych szeregach. Karolina Kiepura, Natalia Drabczyk z MDP Wręczyca, 11-latki. Daria z OSP Starcza i mamy naszych seniorów, nestorów. Stanisław Gajda z OSP Straszków, powiat Koło, 84 lata. Czy Teofil Łysik z OSP Dobryszyce, województwo łódzkie, 85 lat. To jest nasza kochana Straż Pożarna. Na co dzień jesteście sąsiadami, kolegami, przyjaciółmi, ale gdy tylko rozlegnie się alarm, stajecie się prawdziwymi bohaterami. Bez wahania, bez zastanowienia, bez względu na porę dnia i nocy, bez względu na niebezpieczeństwo spieszycie na pomoc tym, którzy tego najbardziej potrzebują.
Jesteście dla nas nie tylko strażakami, ale także przewodnikami, którzy uczą odpowiedzialności, szacunku dla drugiego człowieka, poświęcenia, przede wszystkim miłości ojczyzny. To wy pokazujecie też, że bez względu na trudności, bez względu na przeciwności losu, zawsze warto walczyć, zawsze warto pomagać innym. Pamiętajmy, że jesteście dla młodzieży nie tylko wzorem do naśladowania, ale i inspiracją. Wasza służba pokazuje, że heroizm nie jest rzeczą nieosiągalną, ale cechą, którą można rozwijać każdego dnia poprzez małe, ale istotne działania. Dzieci i młodzież patrzą na was z podziwem, widząc was nie tylko strażaków, ale i prawdziwych bohaterów. Wasza praca nie zawsze jest widoczna. Często jest wykonywana w ciszy, skupieniu, w oddaleniu od braw i oklasków. Wasza służba często ma miejsce w cieniu, w ciemności nocy, w ogniu, wodzie, dymie, ale także w samotności i trudzie. Ale niezależnie od warunków jesteście zawsze tam, gdzie was potrzebują, zawsze gotowi do działania. Zawsze gotowi, aby poświęcić swój czas, swoje siły, a jeśli trzeba, swoje życie dla bezpieczeństwa i dobra innych. Wasze oddanie, wasza odwaga, wasza determinacja, wasza gotowość do poświęceń są nieocenione. Są one symbolem tego, co w naszym narodzie jest najważniejsze. Miłości do bliźniego, odpowiedzialności, braterstwa i solidarności. Wasza służba jest dowodem na to, że prawdziwy heroizm nie polega na szukaniu chwały, ale na codziennym, nieustannym wysiłku na rzecz dobra dla innych. Jako strażacy, ochotnicy jesteście przykładem dla nas wszystkich. Jesteście bohaterami naszych codziennych dni, obrońcami naszych domów, strażnikami naszej bezpiecznej przyszłości. Jesteście dowodem na to, że zasady, na których opiera się nasze społeczeństwo, odwaga, braterstwo, solidarność, miłość do bliźniego są żywe i silne. Wasze zasługi nie mogą być mierzone medalem czy odznaczeniem. Są one widoczne w każdym bezpiecznie śpiącym dziecku, w każdym domu ocalonym od pożaru, w każdym ocalonym ludzkim życiu. Są one zapisane w sercach tych, które dzięki wam mogą żyć, mogą spać spokojnie, mogą cieszyć się swoją codziennością. Ale nie zapominajmy, że nasza służba nie jest jedynie pełna heroizmu i chwały. Znamy smak gorzkiej strony naszej służby. Pamiętamy o tych, którzy zginęli w czasie akcji ratowniczych, o tych, którzy zostali ranni.
Zgromadziliśmy się tutaj dzisiaj, aby oddać cześć tym, którzy dali wszystko, co mogli. Oddali swoje życie w służbie drugiemu człowiekowi. Stajemy na tym świętym miejscu z sercem pełnym wdzięczności, z umysłem pełnym pamięci, a przede wszystkim z duszą pełną gotowości do służby. Widok nas, strażaków, ochotników zgromadzonych tu dziś, jest jak płomień, daje światło, daje ciepło, ale przede wszystkim daje nadzieję. Nadzieję, która jest jak płomień, który zawsze przegania ciemność. A my, strażacy, jesteśmy strażnikami tego płomienia. Jesteśmy rycerzami Floriana, świętego, który przeszedł przez ogień, aby służyć bliźnim. Tak jak on, przekraczamy granice, stawiamy czoła niebezpieczeństwom, narażamy siebie, aby chronić innych. Niech każdy z nas pamięta, że jesteśmy strażakami, ale przede wszystkim jesteśmy rycerzami Floriana, dziedzicami najszlachetniejszych cnót rycerskich. W naszych żyłach płynie krew naszych przodków, którzy zasłużyli na miano rycerzy, broniąc naszej ojczyzny, wiary, naszej wolności. Wasza obecność tu na Jasnej Górze dowodzi, jak silna jest wiara, która nas jednoczy. Wiara w dobro, które zawsze zwycięża. Zawsze zwycięża zło. Wiara w braterstwo, które przekracza granice. Wiara w siłę, która daje nam wzajemna pomoc. Ta wiara to jest nasza siła, dzięki której zawsze jesteśmy gotowi do działania. Z Jasnej Góry, gdzie stoimy dziś razem, niech rozlegnie się mocny głos podziękowania dla strażaków, rycerzy Floriana za służbę, za odwagę, za niezłomność, za to, że jesteście z nami, że zawsze możemy na was liczyć. To jest nasza służba, to jest nasza misja, to jest misja pełna rycerskich cnót. Służba, która wymaga odwagi, wymaga siły, samopoznania, ale przede wszystkim to służba, która wymaga miłości, miłości do bliźniego, miłości do ojczyzny, do tej ziemi, którą codziennie bronimy. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim, którzy na co dzień wspierają naszą pracę. Rodzinom, przyjaciołom, społecznościom, kapelanom, na ręce księdza arcybiskupa Romualda Kamińskiego serdeczne Bóg zapłać, na ręce księdza Jana Krynickiego podziękowanie za książkę Etos Rycerzy Świętego Floriana. Dziękujemy także samorządowcom. Dziś jest Dzień Samorządowca. Dziękujemy dobrodziejom, którzy płacą podatki, z których samorządy, państwo wspiera straże pożarne. Na koniec chciałbym zacytować słowa Ojca Świętego, które wydaje się być szczególnie trafne w kontekście naszej służby.
Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym się dzieli z innymi. Druhny i druhowie, strażacy, dzieląc się z innymi swoją odwagą, swoim poświęceniem, swoją pasją, jesteście prawdziwie wielcy. W imieniu całego Związku OSP RP, w imieniu całej Polski dziękuję Wam. Dziękuję rycerze Floriana. Razem tworzymy silną, zjednoczoną, aktywną wspólnotę. Bądźcie dumni z tego, kim jesteście. Bądźcie dumni z tego, co robicie. Bądźcie dumni z naszej wspólnej służby. Szczęść Boże na tej pięknej rycerskiej drodze. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.